Dlaczego święta Bożego Narodzenia tak bardzo mocno targają ludzkim sercem? Myślę, siostry i bracia, dlatego, że to są święta życia. Życia, którego się rodzi. Życia, które przychodzi po to, by być z nami. Tego życia, które ma siłę nośną, które potrafi w sposób niezwykły czynić wielkie rzeczy. I dlatego to święto dla nas, chrześcijan, jest tak bardzo ważne. Oczywiście możemy przecież powiedzieć, bo znamy doskonale historię życia Chrystusa przed moment narodzenia, potem nauczania, trwania z ludźmi, a potem to, co najgorsze, droga męki, cierpienia i krzyż, który zawsze stoi przy ołtarzu, przypominając nam o tym wydarzeniu. Oczywiście, moi drodzy, ale przecież całe to wydarzenie znowu ku czemu idzie? Ku życiu. Bo taka jest droga chrześcijańskiego życia. Krzyż nie jest celem człowieka, jedynie drogą, a celem człowieka jest zawsze niezmiennie życie. I dlatego to doświadczenie przychodzenia do dzieciny, do nowonarodzonego dzieciątka jest tak bardzo ważne. Zresztą to, co często powtarzam, wy, drodzy rodzice, jesteście tego największym przykładem. Ile radości potrafią dzieci wnieść w życie człowieka, ile niezwykłych mocy i siły twórczych, no bo wiadomo, tu trzeba rozbudować fantazję, tu trzeba pracować, trzeba robić coś więcej, tworzyć, a zatem to jest zadanie życia, tego rodzącego się i przychodzącego. A skoro, siostry i bracia, idziemy ku życiu, to może warto w dzisiejsze święto zadać sobie pytanie, co w takim razie robić, by to życie zachować. I zasada jest bardzo prosta. Tą prostą zasadę powiedział nam święty Paweł w czasie uroczystości pasterkowej, kiedy powiedział takie ważne zdania. Jedni drugich na drodze dobra wzajemnie się wyprzedzajcie. A zatem prosta zasada. Ta zasada, którą doskonale znamy, być dobrym jak chleb, by w swoim życiu codziennym starać się być dobrym. No ale nie zawsze się udaje. Tak, święty Paweł też o tym mówił, że wiele w nas energii i pokładu dobra, ale sam powiada, ale przedziwnie i nadziwić się temu nie mogę. Chcę dobro, a czynię zło. No to jest, siostry i bracia, konsekwencja grzechu pierworodnego, pierwszych rodziców słabości, która ciągnie się za nami całe życie. I dlatego musimy mieć zawsze tą świadomość, że wobec, wobec Obok tych najcenniejszych wartości, jak miłość, szczęście, radość, pokój, są także te doświadczenia trudne owego zbuntowanego anioła, o którym dziś niechętnie chcemy mówić, ale ta rzeczywistość istnieje. Istnieje zło, istnieje wojna, istnieje cierpienie, istnieje trud, istnieje to wszystko, co często nam świat ofiaruje. Bo chyba dziś nie mamy żadnych wątpliwości, że tak naprawdę po ludzku patrząc nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że jesteśmy panami wszystkiego. I kochani, nie chodzi o to, by budować nas w jakimkolwiek strachu, bo strach nigdy nie jest dobrą podpowiedzią człowieka i dlatego Chrystus często powtarza: nie bójcie się, nie lękajcie się. Wiem, zawsze pozostaje ten smutek największy, no ale, no ale ten strach nie bierze się z byle czego, no przecież ten strach bierze się z tego, że mogę w każdej chwili umrzeć. Kochani, święty Franciszek, ten, który zaczął, zapoczątkował w ogóle te piękne scenerie przy ołtarzach w kościołach, w którym na imię Szopki, powtórzył takie ważne słowa, że śmierć, która jest częścią naszego życia, trzeba umieć oswoić. I dlatego powtarza: potraktuj śmierć jako swoją siostrę ukochaną, jako drogiego brata, który, którzy przyszli do ciebie wy, wypić z tobą ostatnią kawę, ostatnią herbatę. Po co przyszli? Po to, żeby zabrać nas dalej. Bo przecież, siostry i bracia, rodzimy się, by żyć i umieramy po to, by rodzić się do prawdziwego życia. I to jest, siostry i bracia, ta siła nośna naszego życia chrześcijańskiego, o którym, o której nie wolno zapomnieć. Dlatego tak często zło próbuje nam to serca wyrwać. Próbuje za wszelką cenę życie w nas zakrzyczeć. I stąd potrzeba tej naszej siły i niosącego wzajemnie światła. Jedni drugich wyprzedzajcie w czynieniu dobra. Jedni drugich wspierajcie. Szczególnie siostry i bracia, kiedy widzimy, że ktoś z naszych bliskich upada, że jego wiara zaczyna powoli przygasać, zaczyna się stawać malu- maleńkim płomieniem. Nie pozwólmy, by zagasł. Pomóżmy na nowo wzbudzić w sobie ów ogień radości i nadziei. Przecież to jest nasze zadanie, ludzi wiary, którzy tu przychodzimy do Bożego żłobu i w tym doświadczeniu maleńkiej dzieciny znowu odkrywamy piękno wiary, że życie zwycięży. Nie chodzi, siostry i bracia, tylko i wyłącznie o jakąś tam nadzieję, że jutro będzie lepiej, choć to są bardzo często życzenia, które sobie składamy. Tak, Taka jest rzeczywistość. Jak to mówi poeta ksiądz Twardowski, niedobrze jak zawsze jest dobrze, bo jak zawsze jest dobrze, to nie jest dobrze. Coś w tym jest. I dlatego mimo tych trudów naszych doświadczeń, mimo tego, że wielu z nas czuje się zlęknionych i przeżywa trudy, bo różnie przeżywamy tą sytuację, która się teraz dzieje. I nie chodzi tutaj o zabawę w jakiekolwiek podziały, bo wszyscy siostry i bracia jesteśmy takimi samymi ludźmi. Możemy się różnić w swoich poglądach i do tego mamy prawo, ale jesteśmy ci sami, zbudowani z tego samego, stworzenia z jednej gliny, mający takie same pragnienia, takie same potrzeby, takie same y, doświadczenia. To jest coś, co ciągle nas kształtuje. I dlatego pomimo wszystko chcę wam wszystkim powiedzieć i z całego serca w imieniu swoim, kapłanów, w imieniu całej naszej kapłańskiej wspólnoty życzyć wam spokojnych, błogosławionych, pełnych ciepła rodzinnego i pośród tych, którzy są obecni, pośród tych, którzy nie mogą być pośród nas być obecni. I wbrew wszystkiemu, i wbrew wszystkiemu radosnych, błogosławionych świąt. Kochani, bądźcie zdrowi, trwajcie w nadziei, a dobry Bóg niech będzie siłą pokoju na te święta każdej i każdemu z was z osobna. Wszystkiego dobrego. Niech Bóg nas wszystkich prowadzi. Amen.
Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca.